Odcinku prawie dziesięć milionów Rosjan zagrożonych bankructwem. Kreml zabierze paszporty. Następnie prezydent Zełenski wciąż się waha, na szali sto czterdzieści tysięcy istnień. Później Unia Europejska przeznaczy większe środki na szkolenie żołnierzy ukraińskich. Później co dzieje się z rosyjską dziurą budżetową, a na koniec gdzie są rosyjskie delfiny bojowe. Zapraszamy.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski, redaktor Mateusz Lech. Redaktor Mateusz Lech już jest w weekendzie, a my zaczynamy od paska, paska Pawłowa, czyli co się dzieje na rosyjskiej giełdzie, co się dzieje z dewizami.
Dzień dobry.
Jeżeli chodzi o giełdę, to mamy spadki, większość walorów rosyjskich spadała wczoraj, być może w związku z informacjami z OPEC. A jeżeli chodzi o informacje z OPEC, spadki na rosyjskiej ropie dzisiaj nas czekają, natomiast no, wczoraj były spadki na Brencie, wróciliśmy do wartości osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. No i pewnie będziemy mieli tutaj konsolidację wokół tej ceny, wczorajsze cięcia, o tym będziemy mówili w sobotę, w globalu, jak to wygląda. Poniżej oczekiwań, część krajów się nie dołączyła, nie ma jednolitego stanowiska OPEC plus. Za to jest mini sojusz Rosja, Arabia Saudyjska, jeżeli chodzi o cięcia. I możemy przejść w takim razie do pierwszych informacji. Mateuszu.
Tak jest. Słuchajcie, prawie dziesięć milionów Rosjan może zbankrutować. Wracamy do kolejnych informacji odnośnie możliwości spłacania kredytów przez Rosjan. Wałkujemy ten temat od dłuższego czasu. Mamy nowe informacje. Liczba Rosjan z zaległymi pożyczkami od dziewięćdziesięciu dni i więcej i zbliżającymi się do bankructwa sięgnęła w listopadzie tego roku do dziewięciu milionów siedmiuset dziewięćdziesięciu tysięcy. Jak wynika z danych United Credit, w ciągu roku liczba takich pożyczkobiorców wzrosła o jedenaście procent, a ich całkowite zadłużenie wzrosło z pięciu przecinek siedem biliona do sześciu przecinek trzech biliona rubli, czyli bagatela około siedemdziesięciu jeden miliardów dolarów. To jest kwota, która w dużej mierze jest stracona w systemach bankowych i trzeba będzie je kiedyś odpisać, ale słuchajcie, to jest wskaźnik sprzed podniesienia stóp procentowych do piętnastu procent. Długi przeterminowane o dziewięćdziesiąt dni, jeżeli sobie to odejmiemy, to, to wyjdą gdzieś w okolicach nowego roku, może lutego. Na razie to wciąż wałkujemy te tematy wcześniejsze. Chociaż nie wszystkie z prawie dziesięciu milionów dłużników zbankrutuje, pewna część może zbankrutować i mówi o tym Nikołaj Filipow, dyrektor do spraw metodologii ryzyka i analityki danych. Prawie dziewięćdziesiąt procent obywateli, którzy składają wnioski o upadłość, kończy z wnioskiem o upadłość. W ciągu dziewięciu miesięcy tego roku takich wniosków było już dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a najprawdopodobniej do końca roku będzie ich trzysta tysięcy, tak mówi pan Nikołaj. Natomiast ja uważam, że będzie ponad trzysta tysięcy, gdyż tak by wychodziło ze średniej za poprzednie miesiące, tam powinno przybyć ich około osiemdziesięciu czterech tysięcy dodatkowo. No ale teraz zaczyna to jeszcze przyspieszać, więc jeszcze trzeba by było wziąć poprawkę na to, więc te trzysta to spokojnie będzie, a może będzie i więcej, a w przyszłym roku no to myślę, że będzie jeszcze ciekawiej. Uczestnicy rynku twierdzą, że z upadłościami borykają się głównie segmenty mikrofinansów i niezabezpieczonych kredytów konsumenckich, czyli mniej więcej chwilówki na wysoki procent, a tych przybywa lawinowo. Na tym tle wierzyciele starają się sprzedać problematyczne długi, zanim dłużnicy skorzystają z procedury upadłościowej, ale windykatorzy wolą kupować portfele o niskim potenc-, o niskim poziomie potencjalnej upadłości, czyli takie, wiecie, z banków. I o tym jeszcze nie mówiliśmy, bo cóż się stanie z tymi długami od firm e, chwilówek. Pożyczają na duży procent, ale też bardzo duże ryzyko. Wychodzi na to, że windykatorzy zewnętrzni nie są zbyt chętni do skupowania takich kredytów. I co ciekawe, w ciągu trzech lat wolumen takich młodych, przeterminowanych długów w portfelach windykatorów wzrósł prawie trzykrotnie. Więc tu naprawdę to są już potężne przyspieszenia i działamy już na bardzo dużych liczbach. Więc robi się ciekawie.
No będzie jeszcze gorzej, dlatego że inflacja w Ros- z Rosjanami zostanie, a centralny uparł się, żeby walczyć z tą inflacją, pomimo że wydaje się, że to nie ma jakiegoś większego sensu i może jedynie zaszkodzić.
Tak. I stopy też. Mhm.
No, no więc przyszły rok nie zapowiada się dobrze, jeżeli chodzi o dochody Rosjan i jeżeli chodzi o
No pula, pula tych zagrożonych to już jest dziesięć milionów i ona przyspieszyła w tym roku o ponad milion, nie?
no dużo, dużo, dużo. Nawet jak, jak na Rosję duży kraj, ale no sto milionów ponad mieszkańców, tak, no dużo.
No.
Ale jeżeli byście chcieli wyjechać z Rosji, no to z każdym miesiącem może być coraz trudniej.
Ponieważ paszporty idą na przechowanie. Osoby w moim wieku starsze wiedzą, o co chodzi. Jest nowy pomysł Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Spraw Zagranicznych, Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Razem się spotkali i stwierdzili, że będą konfiskować paszporty obywateli, którzy podlegają ograniczeniom w opuszczeniu kraju. Odpowiedni dekret prezydenta wchodzi w życie jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I tutaj, przepraszam, nie prezydenta, tylko premiera, bo to premier podpisał, Miszustin. W każdym razie Rosjanie będą zobowiązani do oddania paszportów na przechowanie w ciągu pięciu dni od momentu poinformowania ich o decyzji zakazu wyjazdu. No, słuchajcie, dosyć ciekawie.
Mhm.
I teraz kto będzie podlegał? Jeżeli chodzi o osoby, które będą miały zakaz wyjazdu, to osoby, które mają dostęp do tajemnic państwowych i informacji o szczególnym znaczeniu, na przykład naukowcy, po odbyciu służby wojskowej, podczas służby w F S B, jeżeli obywatel jest podejrzany, oskarżony w sprawie karnej, podejrzany, tak, nie wywiązuje się z obowiązków nałożonych przez sąd, w tym nie spłaca długów, w tym alimentów, ogłosił upadłość i ponadto zgodnie z obowiązującym od kwietnia zmianami wyjazd jest zamknięty dla osób, do których wysłano wezwanie wojskowe do Biura Rejestracji i Poboru. Może być elektronicznie i wtedy też się podlega.
I bez, bez konieczności odbioru pewnie, nie? Tej wiadomości.
Bez konieczności odbioru, tak. Przy czym to nie działa, ale to już jest, to o tym już mówiliśmy kiedyś. Zgodnie z dekretem rządowym obywatele mający dostęp do tajemnic państwowych i specjalnych informacji będą zobowiązani do przekazania paszportu organizacji lub organowi państwowemu, w którym pracują. Osoby powołane do służby wojskowej muszą złożyć dokumenty w organie państwowym, który wydał paszport w miejscu zamieszkania, czyli jak gdzieś indziej są, no to muszą jechać i zdać ten paszport.
No to też jest fajne, bo niektórzy mają kilka tysięcy kilometrów do domu, nie?
No, <laughs> wiesz, osobiście muszą zdać paszport.
No właśnie.
Jednocześnie przekazanie paszportu do przechowania jest sformalizowane poprzez akt przyjęcia, więc dostaniecie pokwitowanie i przekazania, którego jedna kopia wydawana jest właścicielowi dokumentu. Zwrot paszportu właścicielowi następuje po upływie okresu czasowego ograniczenia prawa obywatela Federacji Rosyjskiej do opuszczania jej lub po wygaśnięciu paszportu, no to trochę zrozumiałe.
Jednocześnie personel wojskowy w celu zwrotu zajętych paszportów będzie zobowiązany do okazania legitymacji wojskowej, w której znajduje się oznaczenie końca służby wojskowej. Tak czytamy w nowym dekrecie. No i jaki jest tutaj twój komentarz? Jedziesz do tej Rosji, nie jedziesz?
No, to znaczy mnie to nie zabiorą paszportu, nie?
No ale jest nowa ustawa, że będziesz lojalkę przy wjeździe teraz musiał podpisać. Że nie, że nie dyskredytujesz.
Ale że co? A no to już to omawialiśmy i dlatego ja nie mogę tam jechać, bo ja codziennie, bo ja codziennie mówię rzeczy, za które mógłbym mieć tak, tak, więc no niestety wycieczkę musimy zawiesić na dłuższy czas.
No więc możesz mieć problemy i potem mogą ci odebrać paszport.
Przejdźmy dalej. Mamy następny temat. Załęski waha się na szali ponad sto czterdzieści tysięcy istnień. Patriotyczny zryw w Ukrainie ustępuje miejsca powoli już zmęczeniu. W armii ukraińskiej brakuje personelu wojskowego, zniknęły kolejki ochotników do urzędów rejestracji wojskowej i poboru. Front potrzebuje nowych żołnierzy. Zatwierdzony jest już przez Radę Najwyższą projekt ustawy obniżający wiek poboru do wojska dla mężczyzn bez stażu służby wojskowej z dwudziestu siedmiu do dwudziestu do dwudziestu pięciu lat. Leży na biurku prezydenta Załęskiego od czerwca, ale jeszcze go nie podpisał. I tu może być gdzieś właśnie oś sporu między prezydentem a generałem Załużnym. Ustawa powinna wejść w życie, parlament w pełni ją poparł. Obecnie proces rekrutacji jest trudny. W sieciach społecznościowych pojawiają się historie o tym, jak organy ścigania przeprowadzają kontrolę na ulicach, e, więc dzieje się troszeczkę powoli jak w Rosji. Dwóch pracowników Wojskowego Urzędu Rejestrowo-Poborowego w Tarnopolu zostało oskarżonych o pobicie poborowych, więc no jest to taki troszeczkę nie za ciekawy temat. Tworzy się jednolity rejestr osób odpowiedzialnych za służbę wojskową. Należy wyeliminować luki prawne, z których korzystają uchylający się od poboru. Tak przynajmniej mówi właśnie dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy Walery Załużny, więc też uszczelniają, tak jak Rosjanie. Natomiast niechęć Załęskiego do podpisania ustawy wynika z chęci uzyskania od kierownictwa Sił Zbrojnych Ukrainy jasnego wyjaśnienia, w jaki sposób zamierza wykorzystać poborowych, dokąd ich wysłać, jakie cele osiągnąć przy ich pomocy i jak zapewnić rotację, aby dać odpocząć tym, którzy z początkiem wojny y, sprzeciwiają się okupantowi, no bo jest takich żołnierzy bardzo dużo W piątek odbyło się spotkanie z generałami prezydenta Zełenskiego. Powiedział przed spotkaniem, że z niecierpliwością czeka na bardziej szczegółową analizę i, analizę i konkretne propozycje ze strony rządu i wojska w każdej tej kwestii. Ale opóźnienie z uzupełnieniem armii niepokoi kierownictwo wojskowe. Generalnie mężczyźni w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu lat podlegają poborowi, ale wyjątki dotyczą osób bez doświadczenia wojskowego poniżej dwudziestego siódmego roku życia. No i obniżenie tej poprzeczki może dać Ukrainie około sto czterdzieści tysięcy nowych żołnierzy. Eksperci dostrzegają także potrzebę zwiększenia liczebności personelu wojskowego, gdyż średni wiek żołnierzy w armii ukraińskiej przekracza obecnie czterdzieści lat. Rosja wiecie co robi, bo informujemy cały czas, mobilizuje cały kraj, ściąga tych żołnierzy z cerkwi, nie cerkwi, bierze dłużników. No a na Ukrainie jest troszeczkę taki zastój i powiem wam, dla mnie osobiście jest to ciężki wybór dla prezydenta, bo z jednej strony w przeciwieństwie do Putina chce chronić tych najmłodszych mężczyzn, z drugiej strony popełnia ten sam błąd co Putin, czyli opóźnia decyzję o mobilizacji, a to może oznaczać, że gdy nadejdzie czas jakiś trudny, ci ludzie ostatecznie będą za słabo prze, przeszkoleni. No i tu no, wygląda to średnio, ale mam też news powiązany. Paweł, chcesz coś dodać? Bo ja bym może od razu powiedział dodatkowy news do tego. Nie masz głosu, ale rozumiem, że kiwasz głową, że tak.
Opowiedz, ja na końcu bym dodał.
Dobra, to kolejny news jest taki, że Unia Europejska przeznaczy większe środki na szkolenie żołnierzy ukraińskich. Co widzimy ostatnio, że Unia nie jest w stanie szybko zorganizować produkcji wymaganej ilości broni dla Ukrainy, ale jest gotowa zintensyfikować szkolenie żołnierzy. Bruksela przeznaczy na ten cel dodatkowe sto dziewięćdziesiąt cztery miliony euro i jako całość Unia jest największym organizatorem szkoleń wojskowych dla Ukraińców. Szkolenie ukończyło już trzydzieści cztery tysiące Ukraińców, choć początkowo Unia Europejska wraz z Norwegią planowała przyjąć tylko piętnaście tysięcy personelu wojskowego, więc już podwoiliśmy. Z Funduszu Pokoju przeznaczono na te cele sześćdziesiąt jeden milionów euro. Teraz kraje Unii zdecydowały się zwiększyć tę kwotę do dwustu pięćdziesięciu pięciu milionów euro, tak podała Komisja Europejska, i liczba przeszkolonych osób powinna wkrótce wzrosnąć do czterdziestu tysięcy.
U S A przeszkoliło w swoich europejskich bazach około osiemnaście tysięcy osób, a od początku wojny do końca tego roku w bazach szkoleniowych w Europie przeszkoli się łącznie około osiemdziesiąt cztery tysiące ukraińskich żołnierzy. I teraz chciałeś coś dołożyć. Znowu nie masz głosu.
Tutaj piszecie o blokowaniu reklam. Jeżeli możecie tego nie robić, nie róbcie.
Mhm.
Chyba że wspieracie ten kanał, to wtedy jakieś fundusze dla nas idą. Natomiast no pamiętajcie, że w momencie, kiedy blokujecie reklamy, no to pozbawiacie nas dodatkowych dochodów. To tak tytułem, tak, no my z tego gdzieś żyjemy i też jak gdyby te reklamy są potrzebne, żeby budować zasięg, tak? Filmy bez reklam nie są wspierane przez YouTube'a.
Się słabo oglądają i znikną w sieci.
Też tytułem. Mhm. Tak, teraz przejdziemy sobie do następnej informacji, bo wydaje mi się, że ona jest dosyć ciekawa, a dotyczy dziury budżetowej. Ta dziura budżetowa maleje według, i o tym mówiliśmy już jakiś czas temu, natomiast mamy dane najnowsze za październik. Według szacunku Ministerstwa Finansów budżet państwa w okresie styczeń-październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego osiągnął deficyt w wysokości jednego biliona rubli. Na początku listopada minister finansów przewidywał deficyt w wysokości jeden przecinek dwieście trzydzieści pięć, teraz jest jeden bilion, co stanowi zero przecinek siedem P K B. W zeszłym miesiącu deficyt wyniósł jeden przecinek czterysta pięćdziesiąt biliona rubli, a więc łatwo obliczyć, że Rosja po raz kolejny ma cudowną nadwyżkę. Nadwyżka wyniosła ponad czterysta miliardów rubli według materiałów Skarbu Państwa. Departament oszacował dochody za dziesięć miesięcy i to jest bardzo, bardzo ciekawe. I tutaj zwracam uwagę na oszacował dochody za dziesięć miesięcy na dwadzieścia trzy biliony rubli, natomiast wydatki, i, o, i to może być nawet gdzieś zbliżone do prawdy, natomiast wydatki są zaledwie na dwadzieścia cztery biliony rubli, a przypominam, że jeszcze są dwa miesiące i rząd zapisał, że wydatki osiągną trzydzieści trzy biliony rubli, więc to jakby wygląda, coś nie było do tej pory księgowane i będzie pewnie księgowane dopiero w grudniu.
A może w styczniu przerzucą?
Zobaczymy, jakie są te wydatki. Nie, wiesz co, myślę, że nagle wszystko wrzucą w grudniu, bo to już będzie poprzedni rok, to tym się nikt nie będzie interesował. Nie? Teraz się interesuje, żeby pokazać, że gospodarka ma się świetnie, rozwija, deficyt maleje, P K B rośnie, w ogóle jesteśmy tygrysem Europy, a prezydent Putin to najlepszy prezydent rosyjski.
A. Mhm.
W sumie ich było trzech, a więc nie ma dużej konkurencji. Natomiast w obecnej ustawie budżetowej deficyt jest szacowany na dwa przecinek dziewięć biliona rubli, to jest dwa procent P K B i zgodnie Z notą analityczną Izby Obrachunkowej w sprawie wykonania budżetu za dziewięć miesięcy, no inaczej oni liczą, bo oni liczyli, że zrobili jeden przecinek siedem biliona rubli, a więc już widzimy, że Izba inaczej liczy, rząd inaczej szacuje, tak? I to się jak gdyby nie składają te liczby. Natomiast jaki będzie deficyt? Deficyt będzie poniżej dwóch procent. Dlaczego? Dlatego, że na początku października prezydent Putin zapowiedział deficyt na poziomie poniżej dwóch procent. No.
To mamy analogię do tego, jak zapowiedział, że inflacja spadnie do trzech i później w jedną noc spadła do trzech.
I spadła? Spadła? Spadła?
Tak.
Spadła. A że potem nieprzewidziane siły zła Zachodu spowodowały, że ona wzrosła, no to teraz znowuż będzie spadać pewnie.
Tak. Tak. Czyli on musi co jakiś czas dekret trzasnąć i
Słuchajcie, i następna informacja tutaj chyba smutna.
na pewno czekacie na to.
Chyba smutna, bo część czeka na temat delfinów. Wyszkolone delfiny, których Rosja używała do ochrony swojej floty na Krymie, zaginęły. Pamiętacie, mieliśmy ostatnio, o tym mówiliśmy, dosyć potężną burzę, która nawiedziła Krym i region dwudziestego szóstego listopada. I po tej burzy wybiegi dla zwierząt bojowych zniknęły, znaczy te zwierzęta bojowe, te delfiny zniknęły z Zatoki Sewastopolskiej. Świadczą o tym zdjęcia satelitarne. Konstrukcja została, konstrukcje, które były i które utrzymywały te delfiny, zostały zalane lub zmyte, w wyniku czego delfiny zostały wypuszczone na wolność. Delfiny bojowe były hodowane w niewoli, ich pożywa-, pożywienie było, jest zależne od trenerów i prawdopodobnie będą miały problem na pełnym morzu. No, to nie nauczone.
Może z-, znajdą drogę do domu.
Zobaczymy, zobaczymy, tak. Wie, no różne rzeczy się tutaj zdarzają. Ja się bym nie
Myślę, że one są oznakowane jakimś G P S-em czy coś, wiesz.
przesądzał. Wiesz co, nie, nie wiemy. Nie wiemy, no bo one oczywiście przy tych misjach bojowych posiadają różnego rodzaju narzędzia do nagrywania, właśnie te G P S-y, natomiast w momencie, kiedy przebywały w tej zatoce, nie wiemy, czy posiadały te nadajniki, czy nie. Bo Rosjanie nie do końca o tym informują, oprócz tego, że faktycznie potwierdzają, że zaginęły im. Burza zmyła także konstrukcje obronne, w tym wysięgniki, które służyły do ochrony mostu krymskiego przed dronami morskimi. To też taka ciekawostka, bo oni tam pobudowali i teraz ta burza wszystko to zniszczyła.
Tak.
Natomiast y, przypomnijmy, że jeżeli chodzi o delfiny, to te delfiny były wykorzystane po inwazji na Ukrainę, zostały rozmieszczone w celu ochrony głównej bazy morskiej w Sewastopolu.
co jak gdyby nie uchroniło tej bazy do końca. Natomiast w czerwcu tego roku liczba ich została zwiększona dwukrotnie i mówiono, że jest około siedmiu osobników. No i tutaj, jeżeli chodzi o te delfiny, uważa się, że ssaki są skuteczne w walce z nurkami wojskowymi, ponieważ żaden człowiek nie jest w stanie pływać z taką prędkością jak one. Mogą patrolować wybrzeże za pomocą urządzeń do nagrywania wideo i, do, i uży, używając identyfikatorów radiowych.
To jest temat na film. W poszukiwaniu delfinów bojowych.
O delfinach.
Tak, w poszukiwaniu delfinów bojowych.
No zobaczymy, zobaczymy, czy się odnajdą, a być może sobie poradzą na wolności i, i jakoś przeżyją, tak?
Są mocno uzbrojone, mogą stworzyć jakiś gang delfinów i patrolować wybrzeże i podbijać lokalne te wioski.
Na pewno dla Rosjan jest to problem. Jest to problem, ponieważ no, spełniały dosyć ważną, ważną funkcję, również zmycie tych, tej ochrony mostu krymskiego, no, pewnie będą próbowali to odbudowywać, natomiast no, to też zabierze dodatkowy czas.
Miesiące jesienno-zimowe to są burzliwe miesiące na tych wodach, więc ciężko też coś budować.
Tak.
A ja na koniec mam dla Was złote, złote myśli rosyjskich polityków.
Złotą myśl.
Łapcie się krzeseł. Cytuję panią zastępczynię Dumy Państwowej Elwirę Ajtikulową. Memy i śmieszne zdjęcia w internecie służą ideologiom bezdzietności i nienawiści do dzieci, do wywierania wpływu na nastolatków. Tak. Mam nadzieję, że
I to, to już.
tak. No, bo to, to jest tak szokujące, że to się kończy tak szybko.
Dziękujemy. My też kończymy. Zapraszamy dzisiaj na komentarz o siedemnastej.
Trzymajcie się. Cześć.
Miłego dnia. Cześć.
Dziękujemy za obejrzenie materiału do końca. Zapraszamy kolejnego dnia. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.